Czy wiesz, że przyjmowanie Komunii Świętej bez prawdziwego żalu może zamknąć twoją duszę na łaskę Bożą? Że możesz podchodzić do Chrystusa co niedzielę, ale zamiast zbliżać się do Niego, oddalasz się coraz bardziej? Dziś będziemy mówić o tym, czego Kościół od wieków naucza, a co wielu zapomniało. Kiedy nie wolno przystępować do komunii. Kiedyś w małym polskim kościele starsza kobieta podchodziła do Komunii Świętej każdej niedzieli, regularnie, pobożnie, z różańcem w dłoni.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Ale w jej sercu mieszkała uraza do siostry, z którą nie rozmawiała od lat. Myślała, komunia mnie zbawi, Pan Bóg mi wybaczy. Ale problem nie leżał w Bogu. Problem leżał w jej sercu, które nie chciało się zmienić. I przez lata podchodziła do stołu pańskiego z sercem zamkniętym, twardym, nieprzygotowanym. Aż pewnego dnia, podczas spowiedzi, kapłan zapytał wprost, czy ty naprawdę żałujesz za swoje grzechy? To pytanie uderzyło ją jak grom, bo żal to nie to samo, co przyzwyczajenie. Żal to nie automatyczne przepraszam wypowiedziane bez głębszego zrozumienia. Żal prawdziwy to pęknięcie serca, które pragnie naprawy, które woła do Boga, już więcej nie chcę tak żyć. Dziś w Polsce, w naszych parafiach, wielu wiernych podchodzi do Komunii Świętej z pokorą, ale także z przyzwyczajeniem. Idą, bo tak trzeba. Idą, bo wszyscy idą. Idą, bo przecież są na mszy świętej. Ale Kościół od dwóch tysięcy lat powtarza z całą mocą, Eucharystia to nie zwyczaj.
The body of Christ.
To nie obowiązek formalny. To spotkanie z żywym Chrystusem, który oddał za nas swoje ciało i swoją krew. I to spotkanie wymaga od nas przygotowania serca. Święty Paweł Apostoł w pierwszym liście do Koryntian pisze z niesamowitą mocą. Kto spożywa chleb lub pije kielich pański niegodnie, winny będzie ciała i krwi pańskiej. Niech przeto człowiek baczy na siebie samego, spożywając ten chleb i pijąc z tego kielicha. Kto bowiem spożywa i pije, nie zważając na ciało pańskie, wyrok sobie spożywa i pije. Wyrok sobie spożywa. Te słowa powinny nas zatrzymać, powinny sprawić, że przed każdą komunią zadamy sobie pytanie, czy moje serce jest gotowe, czy naprawdę żałuję za to, co złe, czy naprawdę pragnę się zmienić? Bo widzicie, prawdziwy żal to nie słowa, to nie wypowiedzenie formuły na spowiedzi, to głęboka przemiana wewnętrzna. To moment, kiedy człowiek patrzy na swoje życie i widzi, że postępował źle, że zranił Boga, że zranił bliźniego i że chce to naprawić. Prawdziwy żal niesie w sobie postanowienie poprawy, to znaczy decyzję, że będę żył inaczej. Ale jest także żal nieprawdziwy, żal powierzchowny. To taki żal, który mówi, szkoda, że mnie złapano, szkoda, że mam konsekwencje, ale w głębi serca nic się nie zmienia. Człowiek wraca do tego samego grzechu, do tych samych błędów, do tej samej postawy, bo nigdy tak naprawdę nie postanowił się zmienić. Ojciec Pio, wielki święty naszych czasów, mówił z bólem, Wielu przystępuje do Komunii Świętej, ale niewielu przyjmuje Chrystusa. Co to znaczy? Że można przyjąć hostię do ust, ale serce pozostaje zamknięte. Można zachować zewnętrzną formę, ale wewnątrz trwa bunt, obojętność, przywiązanie do grzechu. Dlatego dziś musimy sobie powiedzieć jasno: są sytuacje, w których nie wolno przystępować do Komunii Świętej. I to nie jest okrutny nakaz. To jest akt miłości ze strony Kościoła. Bo przyjęcie Eucharystii w stanie grzechu ciężkiego, bez spowiedzi, bez żalu, bez woli zmiany, to jak próba leczenia rany przez przykrycie jej bandażem, gdy wewnątrz gnije infekcja. Banda nie pomoże. Najpierw trzeba oczyścić ranę. Kiedy więc nie wolno przystępować do komunii? Przede wszystkim, kiedy jesteś w stanie grzechu ciężkiego i nie przystąpiłeś do sakramentu pokuty. Grzech ciężki to taki, który odcina duszę od łaski uświęcającej.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
To nie błahostka. To poważna sprawa, która dotyczy fundamentalnych przykazań.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Zabójstwo, cudzołóstwo, kradzież ciężka, bluźnierstwo, świadoma i ciężka nienawiść, świadome zerwanie z Bogiem. Jeśli popełniłeś taki grzech i nie wyznałeś go w konfesjonale, nie podchodź do komunii, bo przyjmiesz ją niegodnie. Ale jest coś jeszcze. Można wyznać grzech na spowiedzi i nadal nie być gotowym do komunii. Dlaczego? Bo żal był fałszywy, bo w sercu nie było pragnienia zmiany, bo mówisz, tak, grzeszyłem, ale jednocześnie wiesz, że za godzinę wrócisz do tego samego. Podchodzisz do spowiedzi, jakby to była magiczna formuła, która wszystko czyści, ale ty nic nie zmieniasz. Spowiedź bez prawdziwego żalu to spowiedź nieważna. I komunia po takiej spowiedzi to nadal komunia niegodziwa. Jeśli dotarłeś do tego momentu, to widzę, że ta refleksja dotyka twojego serca. To znaczy, że Duch Święty działa w tobie. Dlatego bardzo proszę, jeśli ten film jest dla ciebie ważny, jeśli pomaga ci zbliżyć się do Boga, zostaw łapkę w górę i zapisz się na kanał.
The body of Christ.
Amen.
To proste, a pomaga nam dotrzeć z tym przesłaniem do kolejnych serc. Niech Bóg ci błogosławi. Jest też inna sytuacja. Kiedy żyjesz w uporczywym grzechu. Co to znaczy uporczywy? To znaczy, że wiesz o grzechu, masz świadomość zła, ale nie podejmujesz żadnego wysiłku, by to zmienić. Przykład? Związek pozamałżeński, życie w konkubinacie bez ślubu sakramentalnego lub małżeństwo cywilne, które nie zostało pobłogosławione przez Kościół, albo nienawiść, która trwa latami, a ty jej nie chcesz porzucić, albo krzywdy, które zadajesz innym, ale mówisz, taki jestem i nie zamierzam się zmienić. Kościół nigdy nie zamyka drzwi takiemu człowiekowi, ale mówi, zanim przyjmiesz Jezusa w Eucharystii, przyjmij Go w sercu, pozwól, by Jego miłość cię przemieniła, przystąp do spowiedzi nie dlatego, że musisz, ale dlatego, że pragniesz bliskości Boga. Święta Faustyna w swoim dzienniczku pisze: Jezu, Ty wiesz, że ja pragnę tylko jednego, Twojej miłości. Ale miłość to relacja dwustronna. Chrystus pragnie Cię przytulić, ale jeśli masz zaciśnięte pięści pełne grzechu, nie przyjmiesz Jego daru. Widzisz, prawdziwy żal rodzi się z miłości. Nie żałujesz dlatego, że boisz się piekła. Żałujesz dlatego, że zraniłeś tego, który cię kocha najbardziej. Wyobraź sobie, że twoja matka, która poświęciła dla ciebie całe życie, która karmiła cię, wychowała, modliła się za ciebie, nagle dowiaduje się, że skrzywdziłeś ją lub zraniłeś. Co czujesz? Żal. Nie dlatego, że będzie kara, ale dlatego, że ją kochasz. I tak właśnie powinniśmy żałować przed Bogiem. Dlatego przygotowanie do Komunii Świętej to nie formalność, to proces wewnętrzny, to rachunek sumienia, to szczere spojrzenie na swoje życie i zadanie pytania, gdzie zraniłem, gdzie zgrzeszyłem, gdzie nie byłem świadkiem Chrystusa i co najważniejsze, czy naprawdę pragnę to zmienić. W polskiej tradycji, zwłaszcza w starszym pokoleniu, jest piękna praktyka, która niestety dziś zanika. Rachunek sumienia przed snem. Przed zaśnięciem klękasz, przeglądasz dzień i pytasz siebie, co dzisiaj było dobre, za co dziękuję Bogu, a gdzie zgrzeszyłem, gdzie muszę przeprosić. I zanim zaśniesz, mówisz szczerze, bo Boże, przebacz mi, jutro będę lepszy. Ta praktyka przygotowuje serce nie tylko do spowiedzi, ale do życia w łasce.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Bo człowiek, który codziennie bada sumienie, nie gromadzi grzechów.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Nie czeka pół roku, rok, by iść do konfesjonału z ciężkim sercem. On żyje w stałej bliskości z Bogiem, ale jeśli długo nie byłeś u spowiedzi, jeśli grzech nawarstwiał się w twoim sercu, nie bój się. Bóg czeka. Nigdy nie jest za późno. Nigdy nie jesteś za daleko. Pamiętaj przypowieść o synu marnotrawnym. Ojciec nie czekał, aż syn dojdzie do domu. Zobaczył go z daleka i pobiegł mu na spotkanie. Tak samo Bóg czeka na ciebie. Ale musisz zrobić pierwszy krok. Musisz przyjść z otwartym sercem. Spowiedź to nie tylko wyznanie grzechów, to uzdrowienie duszy. To sakrament, w którym Chrystus dotyka twojego serca i mówi: odpuszczam ci, idź i nie grzesz więcej. Ale to nie grzesz więcej wymaga od ciebie współpracy. Wymaga postanowienia poprawy. I teraz kluczowe pytanie. Co to jest postanowienie poprawy? Czy to obietnica, że nigdy więcej nie zgrzeszysz? Nie, bo jesteśmy słabi, możemy upaść.
The body of Christ.
Ale postanowienie poprawy to szczera decyzja. Będę walczył, będę starał się, nie będę celowo wracał do tego grzechu. Będę unikał okazji do grzechu.
Będę prosił Boga o pomoc. Jeśli przyjdziesz do spowiedzi i powiesz: tak, zgrzeszyłem, ale wiem, że za tydzień zrobię to samo i nic mnie nie obchodzi, to nie masz postanowienia poprawy. Ale jeśli powiesz: zgrzeszyłem, słaby jestem, ale bardzo pragnę się zmienić i proszę Boga o siłę, to masz prawdziwy żal. Wielu dzisiaj myśli, że komunia jest nagrodą dla doskonałych, ale nie. Komunia to pokarm dla grzeszników, którzy pragną się nawrócić, dla tych, którzy wiedzą, że bez Chrystusa nie dadzą rady, dla tych, którzy przychodzą z pokorą. Dlatego zanim podejdziesz do komunii, zatrzymaj się, zrób rachunek sumienia, zapytaj siebie szczerze, czy jestem w stanie łaski, czy byłem na spowiedzi, czy mój żal był prawdziwy, czy naprawdę pragnę żyć według Ewangelii? Jeśli odpowiedź brzmi tak, podejdź z radością. Przyjmij Chrystusa. On czeka na ciebie. Ale jeśli odpowiedź brzmi nie, nie podchodź. Nie ze strachu, ale z miłości. Najpierw uporządkuj swoje serce, przyjdź do spowiedzi, porozmawiaj z kapłanem, otwórz duszę przed Bogiem. I wtedy, kiedy serce będzie gotowe, przyjmij Eucharystię jako największy dar, jaki możesz otrzymać. Ta refleksja nie ma cię potępić, ma cię obudzić, ma przypomnieć, że Eucharystia to skarb, że Komunia Święta to chwila, w której niebo dotyka ziemi, w której Bóg wchodzi w twoje serce. I ta chwila wymaga czci, szacunku, przygotowania. Pamiętaj, Bóg nigdy nie zamyka drzwi, ale wymaga od nas szczerości, wymaga prawdziwego serca. I jeśli przyjdziesz do Niego z sercem skruszonym, On cię przytuli, uzdrowi, odnowi i poprowadzi do świętości. Niech ten przekaz dotrze do twojego serca. Niech ta prawda zmieni twoje życie i niech każda komunia, którą przyjmujesz, będzie prawdziwym spotkaniem z Chrystusem, który dał za ciebie wszystko.